Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Skowron Gaming i to jest poradnik, tak, let's play z poke-life. Tak więc sobie przeczytajmy. Dobra, ogłoszenie, tam czytajcie, tam wszystko. Bez mapy nie dotrzesz do miasta przecież. Dobrze. Tak więc, jak już wspominałem, wchodzimy tu. Pseudock. O kurde. Zwycięstwo. To kurde. Ja! Jaki fart, dobra, złapałem. Bo drużyna, bo o to chodzi, że poki wodne kontrują moje poki. Już wygrałem z nim raz. Tak więc drugi też z nim będę wygrywał. O nie, boję się o niego. Och. Och. Wygrałem. Jeszcze go złapałem. Dobra, drużyna. Nie, dobra, dobra. Nie, nie! Przegrałem. <laughs> Dobrze, taki fail małem. No ale dobra. Ktoś mnie zaatakował i wygrał. Niestety. I tak, o Slowpoke. Ze Slowpokiem to chyba raczej przegramy, no. On jest bardzo silny. Jak na te levele. Oczywiście mówię o tych levelach. Czemu... Kurde, czemu... Ach! Dobra, na polano idę. Też przegram. O. Nie wiem, czemu Maus w ogóle nie dostaje. Dobra, wiem, że poki mnie nie lubią. Teraz. No, co oni się tacy dobrzy zrobili, no? Teraz? A, bo ja chyba słabych atakowałem. Posiadam za mało punktów akcji. Dobrze. Tak więc teraz wam pokażę w zakładce klikanie, że linki można. Tak, wy nie widzicie, że ja tam klikam w te linki.
Ale mi się one wyświetlają, bo ja teraz zrobiłem tak na nagraniu, żeby tego mi nie było widać, bo to bardzo spowalnia rozgrywkę. Nie spowalnia, tylko wy się będziecie nudzić, a tak to widzicie myszkę i się nie nudzi. Dobra, zresztą o czym ja mówię? Chyba każdy zrozumie. Dobrze. Myślę, że wam się spodoba. No, 50 punktów akcji to dosyć spora sumka. No. Bardzo słabe, więc atakujemy. Spróbujemy chociaż. Kurde, raz... Jak mamy szansę z Psydrakiem wygrać. Na tych niskich levelach to tak szybko zlatuje te punkty jak kraby. No nie wiem, czy to jest wodny pok. Chyba raczej nie. I dlatego... Przegrałem? LOL. LOL, co ja tak przegrywam? Sala treningowa. Dobra, Slowpoke. Staramy się wygrywać teraz. Bo tak to uch. No właśnie o tym mówię, że nie będzie chciał stawać do walki. O, nice. Nice! Perełka. OP. Ach, nie stosuje się do nagrania, która zresztą troszkę tam level up mam i tam mam drink dodatkowy. Slowpoke. No chyba z nimi nie wygramy, tak więc no właśnie wolę na tym przegrać niż na tym moim głównym. Ach. No zawsze ten taki farciarz tu jest, to jest taki farciarz. Tak. Piąty poziom, no wiedziałem. Ale ja mam trzeci, tak więc szybko zejdzie, myślę. Jak nie zejdzie... No nie. Jak mnie on już wkurwsza. To jest...
Właśnie dlatego wolę mieć roślinne poki na tym. Tutaj, bo roślinne skontrują wodne poki najczęściej. Chyba. No, przerypałem. Jak zwykle. To już widać, że się przerypie. Tu nie. Fajnie, jakbym znalazł alabansową perłę. Byłoby bardzo fajnie. Ale jak już dwa poki mi się złapały na starcie, to naprawdę będzie nieźle. Tak, i dodamy sobie w życie. Uff. Ile ja tego w życie dodaję. Dobra, szybko wypijamy i idziemy. O, co? No to jednak roślinne konto by było lepsze. Mam pomysł, lepiej chodźmy na polanę, bo mój pok jest ognisty. A na polanie powinno mi skontrować. Chcę nabić piąty. I to dosyć szybko, bo mam czas. Nie chciałem go atakować. Nie, mój Pokémon nie miał full HP. Ojej. Nie mów, że taki lag. No dobra. 62, czyli pokonałem go. Ale sfarciłem, ale to sfarciłem. Za mało punktów akcji posiadamy właśnie w tym momencie, tak więc może doładujemy sobie punkty akcji za pomocą napoju energetycznego. Już tak mało ich mamy. Ach, szybko.
Potrzebuję kasy i dlatego tu idę. No kurczę, raz z nim wygrywam, raz przegrywam. Właśnie to jest takie... Poke sklep i kupujemy. No chyba tych bali kupię sobie ze 2. Dobra. Z 10. Nie mam. 2. 2. 12. Dobra, stylu to nie 11. I nie stać. 1. 1. 2. Dobra, i... O, złapałem. Widzicie, to jest właśnie... To jest sztuka tak w te łapać. Widzicie, bo to naprawdę się opłaca. To się naprawdę opłaca. Łapać w te bale, bo się nam dużo poków złapie. Dosyć duża ilość. Kurczę. Tylko jak chcecie chodzić tu na plażę, to najlepiej weźcie poka Bulbasaura, gdyż on jest najlepszy na wodne, bo on je kontruje, a ja sfailiłem i wziąłem Charmeleona czy jakoś tak, no. Tu macie. Och, zobaczę jak tam stoimy z czasem, bo chciałem wam pokazać, że od 5. levela możemy poki kupić. Ponyta, Boję się, że przegramy i raczej chyba tak, no. Exanx, o to z nimi to wcioramy i go. Tego też. I zobaczymy, czy tego pocioram. A, ich to z łatwością. Tak więc jeszcze jeden pok. Proszę was, proszę, wygram z jednym pokiem. O, i... Nie, porażka. Wilpux, bardzo słaby. Level up, dziękujemy. Dziękujemy, teraz targ powinniśmy pójść. Kupić poka od 10 levela. Jakiegoś dobrego. Za drogi jest. Miała się bardzo opłaca, ale to bardzo się opłaca miała kupić jak na ten level. Zaraz, zaraz. To bardzo drogie są tu Pokemony.
40 tysięcy. No nie wiem, nie wiem. Drogie są dosyć te poki. O, tu 15 tysięcy miał. O, dobre ma atrybuty. Tylko miała za 15, tylko... Rezerwa. Szybko. Pozostałe. Rezerwa. Pozostałe. O kurde, nie spojrzałem się na level Odisha, ale to co tam. Hodowla Pokémon i tu sprzedamy swoje Pokémony za 20 tysięcy, gdzie kupimy swojego Poka. Sprawdzam ID jak coś. 52. Tak więc sprawdzam ID. I och, tu jest 10. 9. Transakcja zakończona i zobaczymy nasz Pokémon. 27 tysięcy już kosztują, nice. 3000, dobra, drużyna. Lider. I teraz nim będziemy sobie ekspili na tych tutaj oto ludkach. I wygraliśmy walkę. Kurczę, ten Pokémon nie jest do nas najlepiej przekonany. Ale przekona się i widzicie, jak nim teraz ścioramy. Właśnie się opłaca tak kupić. I pamiętajcie, robimy team dopiero od 50 levelu. Tak to jedynie taki team, taki słabiutki, żebyśmy wygrywali z trenerami w dziczy. Czyli właśnie tu, gdzie jesteśmy. Zrobię ostatnią akcję i będziemy właśnie kończyć. Dobrze, tak więc z tej strony był Epic Skowron Gaming. Ja kończę. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.